Siemanko. To są najnowsze słuchawki Huawei FreeBuds Pro 4, których recenzję napisała Ania i którą mogliście przeczytać już na stronie instalki.pl. Jako że mieszkamy razem pod jednym dachem, również miałem okazję z nich korzystać, no i dzięki temu powstał ten materiał. Wspólnie z marką Huawei, która jest sponsorem tego odcinka, pokażę Wam dzisiaj, jak możecie poprawić sobie doznania odsłuchowe płynące z korzystania z tych słuchawek dokanałowych lub podobnych. Opowiem też o mniej oczywistych funkcjach tych jakże pięknych słuchawek. Wszystko zaczyna się od wkładek. Wraz z Huawei FreeBuds Pro 4 dostaliśmy aż 6 dodatkowych par wkładek dokanałowych w rozmiarach XS, S, M oraz L. Tak duży wybór to rzadkość, ale jakiś, no, zawsze jest. W tym wypadku połowę wkładek wykonano z silikonu, a połowę z trójwarstwowej pianki z pamięcią, która jeszcze lepiej tłumi odgłosy z zewnątrz. Odpowiedni wybór jest ważny, aby słuchawki nie wypadały z uszu, odpowiednio brzmiały, no i żebyście nie musieli ich zbyt mocno zgłaśniać. Podstawę mamy za sobą, zatem możemy przejść do tego, czego nie robi praktycznie nikt. Po sparowaniu słuchawek ze smartfonem pod żadnym pozorem nie słuchaj na nich muzyki. Najpierw je zaktualizuj. Dziś aktualizacja oprogramowania tworzy się nawet z myślą o szczoteczkach do zębów, więc chyba nie dziwi Was, że aktualizuje się także i słuchawki. No a po co? Ano po to, aby poprawić ich działanie. Aktualizacja oprogramowania przed pierwszym uruchomieniem jest ważna. Czasami producent łata jakieś luki bezpieczeństwa, a czasem poprawia brzmienie muzyki lub połączeń. Pamiętajcie o tym. Samo parowanie Huawei FreeBuds Pro 4 z urządzeniami Huawei oraz tymi z iOS i Androidem poprzez apkę AI Life jest błyskawiczne. Testowałem je z Androidem i z tym systemem działają świetnie, no i obsługują kodek LDAC. Czy to oznacza, że już możemy posłuchać sobie muzyczki? Niby tak, ale lepiej nie. Teraz powraca temat wkładek. Nie żebym miał jakiś fetysz, no ale apka AI Life pozwala przeprowadzić test dopasowania i utwierdzić się w dobrym wyborze. Pozwalają na to także niektóre apki innych producentów, więc warto sprawdzić, czy jest u Was taka możliwość. Ja wybrałem wkładki z gąbki, które same się rozszerzają, dopasowując lepiej do kanałów słuchowych. Ania wolała silikonowe, bo te piankowe oceniła jako zbyt zatykające. Jak widzicie, każdy znajdzie coś dla siebie. Mój wybór rozmiaru w ocenie aplikacji okazał się dobry.
To co już?
Zgadnij.
Zawsze robisz ze mnie taką zołzę w swoich filmach.
<laughs> Wybór kodeka jest istotny i nie zawsze ten lepszy jest lepszy. Słuchawki Huawei FreeBuds Pro 4 wspierają kilka różnych kodeków. Na liście są zarówno standardowe AAC i SBC, jak i nieco bardziej audiofilskie LDAC i L2HC 4.0. Z tego ostatniego nie miałem szansy korzystać, bo wymaga smartfona Huawei z EMUI 15. Jako użytkownik Androida mogłem natomiast wybierać pomiędzy kodekami AAC i SBC oraz LDAC. Który kodek najlepiej wybrać. Chcąc zmaksymalizować czas działania na baterii, powinniście wybrać kodek AAC. Po aktywacji ANC, to jest aktywna redukcja szumów, i kodeka AAC na wysokiej, ale nie maksymalnej głośności słuchawki działają około 4,5 godziny. Przełączenie się na kodek LDAC poskutkowało skróceniem tego czasu o Mniej więcej godzinę. Różnica w jakości dźwięku była jednak odczuwalna na korzyść drugiego z kodeków. Osoby bez melomańskiego zacięcia mogą śmiało postawić na AAC i cieszyć się dłuższym czasem działania bez konieczności wkładania słuchawek do etui. No i wreszcie korektor, czyli equalizer, twój przyjaciel, dobry ziomek i spokojnie nie musisz być ekspertem od spraw audio, wystarczy, że poprzesuwasz sobie suwaczki i to właśnie te suwaczki w bardzo dużym stopniu wpłyną na brzmienie audio w Twoich słuchawkach. Tak, to właśnie Ciri zrzuciła słuchawkę z biurka i właśnie się nią bawi. Ciri. W przypadku Huawei FreeBuds Pro 4 mamy rozbudowany 10-pasmowy korektor graficzny, czyli tak zwany equalizer, pozwalający dostosować brzmienie słuchawek do indywidualnych preferencji. Jest tutaj 8 predefiniowanych ustawień i możliwość stworzenia własnego. Zobaczcie, jakie to proste. Chcesz mniej basów? Skorzystaj z suwaków bliżej lewej strony. Chcesz podbić wokale? No to podziałaj ze środkowym pasmem. Wysokie tony to te z prawej strony. Eksperymentuj do woli. Huawei FreeBuds Pro 4 brzmią podobnie z włączonym aktywnym systemem redukcji szumów, ale w niektórych słuchawkach ANC zmienia brzmienie. Pokombinuj tak, aby uzyskać satysfakcjonującą Cię jakość dźwięku. Ja z ANC korzystam w zasadzie tylko w samolocie, no i wtedy, kiedy pracuję, a moje koty próbują swoim miauczeniem wejść mi na głowę. Niektóre słuchawki mają tak zwany tryb transparentności lub w tym wypadku świadomości, o istnieniu którego warto wiedzieć. Jeżeli pracujecie w warunkach biurowych, ktoś do Was od czasu do czasu coś mówi, a Wy nie chcecie mówić tego słynnego Włączcie ten tryb, o ile Wasze słuchawki go oferują, a mikrofony wykryją próbę podjęcia z Wami komunikacji i przepuszczą głos rozmówcy do Waszego ucha.
Co?
W Huawei FreeBuds Pro 4 działa to całkiem sprawnie. W ogóle jeśli chodzi o komunikację, to jedne z najlepszych słuchawek dokanałowych do prowadzenia rozmów. Mamy tutaj algorytm DNN, 3 mikrofony i dodatkowy moduł zbierania głosu, tak zwany Voice Pickup Unit, no, które zapewniają jej świetną jakość dla obu stron rozmowy. Przyznam szczerze, że nie przepadam za obsługiwaniem słuchawek za pomocą gestów dłoni i w Huawei FreeBuds Pro 4 spodobała mi się obsługa głową. Tak można odebrać połączenie oraz je odrzucić. W apce AI Life możecie też po prostu tę funkcję wyłączyć. Jak sami widzicie, słuchawek nie wystarczy po prostu wyjąć z pudełka i włożyć do ucha. Warto poznać je bliżej, aby wydobyć z nich maksimum potencjału. No i jak przekonałem się i mam nadzieję Wy też, w przypadku słuchawek Huawei FreeBuds Pro 4 ten potencjał jest naprawdę ogromny. Zwłaszcza w połączeniu ze sprzętem Huawei i smartfonem lub tabletem z Androidem. A jeżeli spodobały Ci się słuchawki Huawei FreeBuds Pro 4, no to wiedz, że do 23 lutego tego roku nabędziesz je w promocji w oficjalnym sklepie huawei.pl. Cena jest obniżona o 100 zł, a gratis otrzymujesz także wsparcie na 12 miesięcy w razie zgubienia jednej ze słuchawek. No i pamiętaj też, że 50 zł dodatkowego bonusu otrzymasz za zapisanie się do newslettera. Jeśli uznasz te słuchawki za zbyt drogie, pamiętaj, że Huawei ma także propozycje z niższej półki cenowej, na przykład ładnie grające Huawei FreeBuds SE3 lub Huawei FreeBuds 6i z niezłym ANC. Miłośnicy rozwiązań technologiczno-modowych powinni zerknąć na Huawei FreeClip. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.